Słuchajcie, właśnie z Guciem żeśmy... Z Guciem żeśmy zjedli kawałek żółtego sera. Podzieliłem się z nim. Nie wiem, koty mogą jeść żółty ser, czy nie mogą? Teraz Gucio sobie... Przepraszam za jakość nagrania, ale jest tutaj ciemno. Idę na stanowisko, żeby nagrać dla Was materiał o objawieniach w Kairze. Pytanie, czy ktoś z Was kiedyś był w Kairze? Ręka do góry, ja nie podnoszę, to znaczy, że nie byłem. Zapraszam na ten materiał. Pozdrawiam Was serdecznie. Gucio. Ale słuchajcie, daje czadu tutaj to całe oświetlenie. Czasami daje czadu, czasami nie daje czadu, w zależności od tego, czy chyba jest jeszcze światło słoneczne do tegoż. W każdym razie cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Adam Blaj, konsultant egzorcystów w sprawach między innymi właśnie egzorcyzmów, czy też po prostu katolicki ekspert teologiczny, popełnił jakiś czas temu książkę zatytułowaną Śledztwo w sprawie cudów, czyli poszukiwanie prawdy o najbardziej zdumiewających wydarzeniach. Pamiętacie, mówiliśmy sobie kiedyś o tej książce, bo ona jest dostępna w sklepiku mocwsłabości.pl. Tak, Śledztwo w sprawie cudów. Książka jest wyjątkowa, bo myślę, że w żadnej, przynajmniej ja się nie spotkałem innej, nie ma zebranych właśnie w całość, że tak powiem, w jednym zbiorze, czyli w książce, opisów tego, czym są cuda i cudownych uzdrowień, objawień maryjnych, kim jest święty Michał Archanioł i jego objawień, również fenomenu stygmatów, lewitacji, cudów eucharystycznych, czy też różnego rodzaju cudów związanych z chorobą umysłową. Tu też się z tym wiąże egzorcyzm, który, no prawda, pojawia się tam, gdzie jest opętanie, czy również demoniczne falsyfikaty, czyli fałszywe objawienia maryjne, w których to, no właśnie, skoro fałszywe, nie objawiała się Maryja, ale demon, kult jednostki i fałszywi uzdrowiciele. O tym sobie chyba mówiliśmy. Natomiast tu jest też ciekawy materiał o tym, w jaki sposób diabeł chciał zdewaluować objawienia w Lourdes, w jaki sposób chciał się tam podszywać pod Maryję. Chciałem nawet dziś o tym opowiedzieć, ale tak sobie przeglądałem rano tę książkę i natrafiłem, słuchajcie, ja nie słyszałem o tych objawieniach wcześniej. Pewnie wy, niektórzy z was słyszeli, mianowicie objawienia Maryi w Kairze.
Kair, Egipt, prawda? Pamiętam, że codziennie jest z nami na porannym różańcu osoba, która modli się z Ankary. To nie jest Egipt, Turcja, no ale, że tak powiem, podobne klimaty. Zobaczcie, że Maryja objawiła się w Kairze nie tylko katolikom. W tej książce jest to przeanalizowane. Badali ją miejscowi biskupi, to znaczy ją w znaczeniu objawiającą się właśnie w Kairze. W Egipcie, w koptyjskim kościele ortodoksyjnym. Tym objawieniom towarzyszyły masowe nawrócenia i zostało ono bardzo dobrze udokumentowane. Są, słuchajcie, nawet zdjęcia i filmy w internecie, no bo przecież władze egipskie, czy w ogóle ludność egipska zlekceważyła te objawienia. Można sobie wyszukać. Ja mam nadzieję, że też parę zdjęć dołączę z tychże objawień. Można sprawdzić. Objawienia w Kairze to było niedawno, 2 kwietnia. Od 2 kwietnia 1968 roku do roku 1971. Zobaczcie, że Maryja we wszystkich zatwierdzonych objawieniach, zatwierdzonych przez Kościół, wskazuje, że nie ma innej arki ocalenia jak Kościół. Są tacy, którzy być może chcieliby w każdym wieku byli stworzyć własny Kościół, czy po prostu poprawiać nawet katechizm, prawda? Maryja, ilekroć się objawia, mówi o Chrystusie obecnym w Kościele, w takim, jaki jest ten Kościół. I teraz przechodząc do objawień Maryi w Kairze. Od 2 kwietnia 1968 roku do 1971 roku trwały objawienia Matki Bożej w Kairze. Postać Maryi ukazywała się 2-3 razy w tygodniu nad kościołem pod wezwaniem świętego Marka w dzielnicy Zeiton. I to jest ciekawe, że ten kościół jest, słuchajcie, wybudowany w miejscu, w którym tradycja mówi, że odpoczywała w tym miejscu, gdzie jest ten kościół, kiedyś odpoczywała tam święta rodzina podczas ucieczki do Egiptu. Zobaczcie, rok 68, 71, 3 lata objawień, to niedawno. Maryja objawia się w miejscu, gdzie kiedyś no była w tym miejscu fizycznie. Naprawdę tam była, ponieważ właśnie tamtędy, że tak powiem, uciekając do Egiptu, tam odpoczywała cała święta rodzina. To jest dla nas ciekawe, że Maryja, objawiając się w Kairze, wskazuje na miejsce, gdzie odpoczywała, uciekając do Egiptu. Maryja odpoczywała, to znaczy w czasie tej wędrówki do Egiptu, ale przecież razem z nią odpoczywał Chrystus, no i święty Józef. Co to dla nas oznacza?
To, że w naszych trudach, czasami też w naszych ucieczkach od problemów, potrzebujemy odpoczynku. Odpoczynku, w którym jest Jezus. I zobaczcie, posłuchajcie, co się dalej działo, ponieważ wizje trwały od kilku minut do nawet kilku godzin. Słuchajcie, w jednym przypadku nawet Maryja objawiała się 9 godzin. Przełożony kościoła koptyjskiego potwierdził, że wydarzył się prawdziwy cud, a ukazującą się postacią była Maryja. I teraz Paweł VI, papież święty Paweł VI, wydelegował swoich przedstawicieli z Watykanu, żeby osobiście przyjrzeli się temu zjawisku i zdali z tegoż raport, sporządzili takowy. I czytamy. Objawienia mają miejsce wielokrotnie nocami i występują w różnych formach. Teraz czytam fragment watykańskiego raportu dotyczącego objawień Maryi w Kairze sporządzonego dla papieża Pawła VI. Najświętsza Maria Panna ukazywała się czasami w pełnej postaci, a czasami tylko do połowy, otoczona świetlistą aureolą. Widziano ją czasami na otworach kopuł dachu kościoła, czasami ponad kopułami, poruszającą się i chodzącą po dachu kościoła i nad kopułami. Można to, słuchajcie, sprawdzić sobie, wyszukać w internecie. Bo ludzie nagrywali, prawda, robili zdjęcia. Jak to się kiedyś mówiło, kamerowali. Kiedy klęczała z szacunkiem przed krzyżem, krzyż świecił jasnym światłem, odbijającym się niejako od niej. Maria odbija światło Boże i klęcząc przed krzyżem, to światło emanowało z niej, także oświetlało również krzyż. Poruszając rękami i skłaniając głowę, postać błogosławiła ludzi, którzy zebrali się, aby obserwować cud. Pojawiała się czasami w postaci cielesnej jako bardzo jasna chmura, a czasami jako świetlista postać poprzedzona ciałami niebieskimi w kształcie gołębi poruszających się z dużą prędkością. Gołąb symbolizuje Ducha Świętego. Duch Święty porusza się szybciej niż nasze myśli, niż cokolwiek wymyślimy, pomyślimy. Duch Święty przychodzi do nas ze swoim natchnieniem. Pytanie jest takie, czy uchwycimy sercem, czy tylko będziemy, prawda, chcieli rozumowo, jak faryzeusze, roztrząsać, prawda, że to według Biblii jest tak, to według Biblii jest inaczej, to według nauki Kościoła jest tak, to inaczej. Duch Święty oczywiście zaprasza nas do znajomości Pisma Świętego, nauki Kościoła, katechizmu i tak dalej, ale również wymaga od nas, żebyśmy go chwytali w tej prędkości, że tak powiem, ponadziemskiej, z którą chce do nas dotrzeć. Duch Święty bardzo często będzie łamał stereotypy, w których żyjemy. I to się teraz, widzicie, bardzo często dzieje.
Objawienia trwały przez dłuższe chwile, nawet 2 godziny i 15 minut. Na przykład we wtorek 30 kwietnia 1968 roku, czyli 22 dnia miesiąca w koptyjskim kalendarzu, w którym mamy rok 1684, kiedy postać była widoczna nieprzerwanie od 2:45 do 5 rano. Objawienia obserwowały tysiące ludzi różnych wyznań i religii, Egipcjanie i goście z zagranicy, duchowni i naukowcy, przedstawiciele różnych klas i zawodów. Opisy każdego objawienia pod względem czasu, miejsca i formy były identyczne u wszystkich świadków, co czyni to objawienie wyjątkowym i wzniosłym. I kończąc cytat z raportu watykańskiego, w śledztwie w sprawie cudów pan Adam Blaj zapisuje. Ponad milion ludzi osobiście obserwowało objawienia. Słuchajcie, milion ludzi. Współczesne objawienia. My mówimy, że w czasie objawień Matki Bożej w Fatimie 13 października 1970 roku, 17 roku, przepraszam, 1917 roku, kiedy dokonał się cud słońca, ten cud obserwowało nawet i 70 tysięcy ludzi. No to tutaj mamy ponad milion osób obserwujących właśnie objawienia maryjne. Zrobiło wiele zdjęć i filmów. Dużo osób oglądało relacje w egipskiej telewizji. Nadal można obejrzeć w internecie nagrania z tamtych wydarzeń. Media publiczne były raczej obojętne, więc do większości świata nie docierały żadne zdjęcia czy filmy, dopóki objawienia się nie zakończyły. Chociaż Maryja nie przekazała żadnego orędzia i nie było żadnych wybranych wizjonerów, doszło do umocnienia wiary chrześcijańskiej i licznych nawróceń na chrześcijaństwo. Rząd egipski i naukowcy próbowali wyjaśnić lub zdemaskować objawienia. Policja poszukiwała, słuchajcie, urządzeń projekcyjnych w promieniu 25 kilometrów. Nie znaleźli nic. Niczego nie znaleziono, podobnie jak nie znaleziono żadnego naturalnego wyjaśnienia objawień do dzisiaj. Maryja nie przekazała żadnego orędzia, nie było żadnych wizjonerów, po prostu była. To są, myślę, że objawienia na te czasy. Wyjątkowe, rok 68, 71, gdzie Maryja chce z nami być. Nie chce komentować Maryja, nie chce nas pouczać. Zobaczcie, dokładnie to samo robi Kościół. Nie chce nas pouczać. Chce z nami być, chce być również z grzesznikami. Oczywiście będą również i tacy, którzy będą mówili, nie, trzeba pouczać, nauczać, to oczywiście również jest ważne. Ale najpierw trzeba się sercem otworzyć na Ducha Świętego, który, prawda, był obecny przy Maryi w kształcie gołębi poruszających się z dużą prędkością.
Telewizja egipska była obojętna, władze były obojętne, dlatego te objawienia nie przedostały się do świata, do nas nie dotarły. To jest też jakby nauka dla nas, że nasza obojętność może czasami zatrzymać rozszerzanie się wiary. Nasza obojętność, kiedy po prostu zaczynamy tak czysto rozumowo się zastanawiać, nie, to jest niemożliwe, żeby Pan Bóg tak działał, ale w sercu czujemy, że nie, no idź za tym, a rozum mówi nie. No to wtedy sięgamy do Pisma Świętego, ale też i do katechizmu i do nauki Kościoła katolickiego, no bo pamiętajmy, że objawienie ma dwa ramiona. Pismo Święte i nauka Kościoła katolickiego. Jeżeli ktoś przeciwstawia Pismo Święte nauce Kościoła katolickiego, to jest coś tutaj, że tak powiem, nie tak. I teraz jakie są wnioski w ogóle? Bo też takie wnioski formułuje pan Adam Blaj, jeżeli chodzi o objawienia maryjne. Po pierwsze, Maryja przychodzi zawsze prosząc nas, abyśmy się modlili, wzywając nas do nawrócenia. Przychodzi w przełomowych momentach historii. Pamiętamy rok 1968, to są dzieci kwiaty, prawda, rewolucja seksualna na zachodzie. Maryja zawsze przychodząc w tych przełomowych chwilach wskazuje nam najlepszą z dróg, która po ludzku, że tak powiem po ziemsku, jest drogą trudną. Przekonuje nas, abyśmy nie grzeszyli, abyśmy pokutowali, abyśmy się modlili i w ten sposób unikali potępienia. Objawienia maryjne, wszystkie zatwierdzone przez Kościół, są dla nas zachętą, żebyśmy na co dzień dokonywali dobrych wyborów, czyli zgodnych z wolą Bożą, to znaczy, żebyśmy nikim nie gardzili. Nawet jeżeli nam się wydaje, że grzesznikami możemy gardzić. Później Adam Blaj opisuje cuda związane ze świętym Michałem Archaniołem, ale się tutaj zatrzymamy. Polecam wam książkę Śledztwo w sprawie cudów. I na koniec jeszcze moja ulubiona książka, jeden z moich ulubionych, że tak powiem, polskich kapłanów, ksiądz Edmund Szaniewski, który ostatnio był ciężko chory. Pamiętacie, mówiliśmy sobie o tym, Świątynia Boga czy Kapliczka Diabła, czyli święty Stanisław Papczyński uczy walczyć z wrogiem duszy. Ksiądz Edmund jako egzorcysta opisuje tutaj, w jaki sposób demon działa, w jaki sposób demon kusi, też opisuje, prawda, no, czym są egzorcyzmy. Bardzo mocna książka, ona też w sklepiku Moc Słabości jest, no, kiedyś o tym sobie mówiliśmy o niej. Opisuje również kary piekielne, w jaki sposób unikać pokus od strony praktycznej. I zapisuje tak. Diabeł obrał sobie za cel uciskanie dusz grzeszników. Strawą odwiecznego węża demona są dusze grzeszników. Dlatego święty Papczyński przestrzega. O uciekaj, uciekaj człowieku, uciekaj grzeszniku do swego Zbawiciela, wzywając przepotężnej wszechmocy Jego przeciw temu niestrudzonemu łowcy twojej duszy, przekaż ją i z ufnością powierz jego obronie, kierownictwu i straży. Nieustannie wołaj, w ręce Twoje polecam ducha mego.
Niech przylgnie dusza moja do Ciebie, niech mnie broni Twoja prawica, niech dusza Twoja będzie moją mocą i wyrwie mnie, jak ptak z sideł myśliwych. Przepraszam. Dlaczego mówię o owej czujności? Ponieważ czasami nam się może wydawać, że Pana Boga to brakuje gdzieś tam daleko w jakimś kraju muzułmańskim, że tam nie mówi się o Jezusie, nie, prawda, nie ma ewangelizacji i tak dalej na taką szeroką skalę, jak jest w innej części świata. Natomiast największe zagrożenie czai się wokół naszego serca, czy też w naszym sercu. To znaczy taką pustynią duchową nie musi być koniecznie Kair, ale może być też nasze serce i o tym też mówi ksiądz Edmund, który rzecze tak. W trosce o zbawienie duszy trzeba pamiętać, że piekielny rabuś, no czyli diabeł, bardzo starannie i sprytnie zastawia na nią zasadzki. Dlatego święty Piotr, przywódca apostołów i pierwszy namiestnik Chrystusa na ziemi, kieruje do nas mocne upomnienie, abyśmy się usilnie strzegli i przemyślnie unikali wszelkich zasadzek diabła. W pierwszym swoim liście święty Piotr zapisał: bracia, trzeźwi bądźcie i czuwajcie, bo przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo by pożarł. Święty Stanisław Papczyński w komentarzu do przypowieści o dobrym pasterzu poucza, że wilki, które atakują owczarnię, to złe duchy, które w dzień i w nocy czyhają na nasze dusze, aby je podstępnie schwytać, porwać i pożreć. Dlatego Maryja w Kairze przychodzi i jest w dzień i w nocy, ponieważ diabeł czyha na nas i w dzień, i w nocy. Potrzeba więc, aby każdy z nas jako pasterz swej duszy bardzo nad nią czuwał i przewidywał zawczasu podstępy złego ducha. Przewidywać zawczasu. Myślę, że każdy z nas wie, do jakich złych rzeczy jesteśmy skłonni, jakie mamy problemy, jakie pokusy działają na nasze serce, kiedy ulegniemy pokusie. Myślę, że wiemy to i wiemy, że jak ta pokusa się zbliża, no to za chwilę możemy zgrzeszyć, czyli możemy zrobić ruch, że tak powiem, wyprzedzający, uniknąć pokusy. W jaki sposób? Słuchajcie, są bardzo, bardzo cenne, praktyczne uwagi egzorcysty, w jaki sposób unikać pokus. Książeczka jest niesamowita dla mnie. Ja ją tutaj sobie trzymam, często do niej sięgam. A zatem, abyśmy przewidywali zawczasu podstępy złego ducha i dobrze przygotował się do mężnego przeciwstawiania się nieprzyjacielowi, by nie wpuścić go do wnętrza twierdzy serca, lecz poza murami serca rozgromić go. Trzeba czuwać już na samym początku pokusy, bo wtedy łatwiej pokonać złego ducha, nie pozwolić mu wejść w progi duszy. To znaczy, Trzeba naszą walkę duchową, czyli odpieranie pokusy, tę batalię toczyć, że tak powiem, przed sercem, przed murami serca. Kiedy wpuścimy szatana do serca, to wtedy na 99% ulegniemy pokusie. Co to znaczy wpuścić szatana do serca? Co to znaczy toczyć batalię, prawda, z pokusą, czy też z szatanem, który się posługuje pokusą przed sercem? Ano, kiedy zbliża się pokusa, to zająć się zupełnie czymś innym i nigdy nie wchodzić w dyskusję z pokusą. Kiedy wchodzimy w dyskusję z pokusą, czyli zaczynamy się zastanawiać, kalkulować, czy nam się to opłaca, bo tak, no mogę w sumie zgrzeszyć, bo jutro jest uroczystość objawienia pańskiego 6 króli, czy tam 3 króli, czy 9, no kiedyś było, prawda, 3, no ale podobno jest 6 już, nie wiem. No a tak poważnie 3 króli. No to będę mógł jutro pójść do spowiedzi, czyli dziś mogę pogrzeszyć. Jeżeli już na poważnie rozpatrujemy w swoim sercu z takim podejściem do duchowości, chcemy się mierzyć z diabłem, to będziemy bardzo często przegrywać, ponieważ diabeł będzie umacniał w nas to, że zawsze możemy z nim podyskutować, zawsze możemy się zastanowić, czy jest sens teraz zgrzeszyć, czy może ten grzech odłożyć na później. Uwaga, ojcowie pustyni mówili, zajmij się tym, co jest teraz. I mówili tak, odłóż ten grzech na później. Nie w znaczeniu, że później zgrzeszysz, ale teraz nie zastanawiaj się, teraz się nie zastanawiaj, czy zgrzeszysz, czy nie zgrzeszysz jutro. Teraz się zajmij niezgrzeszeniem, że tak powiem, teraz. Bo szatan będzie chciał nam wmówić, że no teraz nie zgrzeszysz, dobra, dasz radę, ale co jutro? Zostaw jutro, jutrze, że tak powiem, czyli Bożej opatrzności, a przeszłość oddajmy Bożemu miłosierdziu. Można by ojca Edmunda, księdza Edmunda długo, długo czytać. Tu jest też ciekawa uwaga. Unikaj próżnowania, by nie stać się poduszką diabła. Unikaj wszelkiego rozluźnienia, by nie pójść na potępienie. Unikaj więc pychy, by nie utracić pokory. Unikaj powiewów próżnej chwały, by nie wpaść na bardzo niebezpieczne skały wielu nikczemności. Unikaj obżarstwa, to do mnie, bo ja naprawdę lubię jeść, chociaż nie wyglądam. Unikaj obżarstwa, by nie popaść w rozwiązłość. Unikaj kłótni, by nie zranić miłości. Zobaczcie, dlatego tak bardzo ważne jest to, abyśmy szli do ludzi z dobrem, abyśmy unikali kłótni, abyśmy nigdy na zło nie odpowiadali złem, abyśmy unikali próżnowania, bo w ten sposób nie staniemy się poduszką diabła. Co to znaczy unikać próżnowania? No na przykład kiedy, czy też tutaj później napisał ojciec Edmund, unikaj wszelkiego rozluźnienia, aby nie pójść na potępienie.
Kiedy na przykład się budzimy rano w weekend, możemy poleżeć i sobie leżymy w łóżku i tak trochę zaczynamy, powiem brzydko, gnić, nie? I wtedy przychodzą nam na myśl różne dziwne myśli. A może, słuchaj, tak, no takie różne próżne myśli. No nie, albo słuchaj, leżysz, albo śpisz, znaczy leżysz, czy wstajesz, czy śpisz. No. Generalnie wydaje mi się, oczywiście, wiecie, nie chcę tu rozstrzygać, bo nie w tym rzecz, natomiast czy leżeć, czy poleżeć, czy wstawać, czy ten, nie. Ale wydaje mi się, że chyba takie właśnie, takie trochę jakby gnicie w łóżku, jak najbardziej jestem za tym, żeby się wyspać, chociaż rzadko się wysypiam. Natomiast no, kiedy już naprawdę tak trochę próżnujemy, opróżnujemy, prawda, w wolnych czasach, w takich czasach relaksu, relaks też jest ważny dla naszego ciała, dla naszego umysłu, to też żeby nie przegiąć, jak to się mówi, żeby się nie stać poduszką diabła, bo kiedy tak sobie próżnując, leżąc, prawda, na poduszce, obok nas być może się też będzie chciał położyć, że tak powiem metaforycznie, diabeł, który będzie nam do ucha podpowiadał, a no, skoro masz tyle czasu, no to może byś troszeczkę pogrzeszył. Nie, Maryja w Kairze mówi. Znaczy właśnie nie mówi, tylko przez swoją obecność zdaje się nam udowodnić, że jest z nami nawet tam, gdzie się jej nie spodziewamy. Ponieważ myślę, że niewielu spodziewało się, że Maryja objawi się w Egipcie, w Kairze, prawda, w centrum koptyjskiego kościoła ortodoksyjnego. Będzie się tam objawiała przez 3 lata, bo ktoś by powiedział, no bezczelność, prawda, Maryi. No to jest ta właśnie w cudzysłowie bezczelność, ale zdrowa, zdrowa bezczelność. Maryja tak, przychodzi do każdego, bo nikt nie jest obojętny. Pytanie, czy dla nas, czy my mamy w swoim życiu ludzi, którzy są nam obojętni, których obojętnie traktujemy, których traktujemy z góry. Mówię to oczywiście do siebie, których traktujemy za wielkich grzeszników, nie chcemy w ogóle z nimi rozmawiać, albo bo się może tym grzechem zarazimy. Trochę, wiecie, przerysowuję, ale skoro Maryja objawiała się w Kairze przez 3 lata i czasami te objawienia trwały aż 9 godzin, czyli w sposób taki naprawdę wyjątkowy pokazywała się w miejscu, gdzie nikt się jej nie spodziewał, to znaczy, że my również mamy się spodziewać Boga tam, gdzie po ludzku nikt by się go nie spodziewał. Pan Bóg wyprowadzał Izraelitów przez pustynię, był z nimi na pustyni. Kto by się spodziewał, że Bóg będzie na pustyni? Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Zapraszam Was do śledztwa w sprawie cudów. Do tej książki jeszcze nieraz sięgniemy, czy też po prostu do świątyni Boga, czy też no, mamy wybór, świątynia Boga czy kapliczka diabła. Szczęść Wam Boże, dziękuję, że razem zmierzamy do nieba. Kanał widzę, że się ostatnio naprawdę bardzo szybko rozwija. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapki w górę. Nigdy, prawda, tutaj nie proszę, wypowiadając słowa subskrybujcie czy łapkujcie. Dlatego dziękuję, że po prostu każdy z nas w tym miejscu, w którym jest, Jednak tutaj w tej naszej wspólnocie mocowo-słabościowej razem ja z wami, wy ze mną zmierzamy do nieba. A zatem do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże.